Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj nagrywamy filmik, żeby troszeczkę domowymi sposobami pokazać parę właściwości tłuszczy. Jako nasze tłuszcze posłużą nam tak, przedstawiciel tłuszczy nienasyconych to będzie olej roślinny, tak, dobrze. I przedstawiciel tłuszczy nasyconych to będzie smalec. Dobrze, dziękuję. Zaczniemy może od sprawdzenia ich rozpuszczalności w dwóch różnych rozpuszczalnikach. Poproszę Cię tutaj bardzo o nalanie troszeczkę oleju. Tak. Może być. Wystarczy. Dobra, dzięki. Tak. Ten lejek sobie może damy na dodatkową tutaj, o, dodatkowe zabezpieczenie. Ok. I teraz dodamy troszeczkę wody. Akurat mam wodę destylowaną. Proszę, dodajemy wodę. Możesz jeszcze tak, żeby było mniej więcej tyle, co oleju wlałaś. Tak, zobaczmy. Spróbuj pomieszać. Tak, pokaż wyżej. Dobra. I teraz tak, widać, że tłuszcz tworzy takie małe kropelki w wodzie, nie miesza się z nią dokładnie, a jak poczekamy chwilkę, proszę nie ruszaj, to tłuszcz, zbliż bardziej do kamery, to tłuszcz tworzy taką warstwę górną, prawda? Czyli tłuszcze po pierwsze nie mieszają się z wodą i mają mniejszą gęstość od wody. I teraz tak, czyli tworzy nam się taka dwufazowa mieszanina. Ale żeby ten, to troszeczkę może mało wody było, wiesz Martusiu, jeszcze dodamy troszeczkę wody, ok? Jeszcze trochę wody tutaj. Żeby zrobić teraz, tak, żeby sprawić, aby te dwa składniki się trochę lepiej pomieszały, to użyjmy substancji, która potrafi łączyć to, co jest apolarne z czymś, co jest polarne, czyli w naszym przypadku będzie to płyn do mycia naczyń, czyli będzie on służył jako nasz emulgator tutaj. Dodajmy go troszeczkę i spróbujmy pomieszać jeszcze raz. Tak, mieszaj, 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 mieszaj. Mocno, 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 mocno. Mocno, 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 mocno. Tak. Możemy zobaczyć, jak to wygląda.
Tak. No, wygląda to no, nieco lepiej. Poczekaj, tutaj akurat teraz na wierzchu widać bardziej pianę. Możliwe, że jak to odstawimy, później jeszcze to poobserwujemy, zobaczymy, co się z tym dalej podziało. Ale przez moment mamy, moi drodzy, oj, niżej, tak, masz rację. Mamy, moi drodzy, taki koloid. Uczyliśmy się o roztworach koloidalnych i właśnie tu mamy taki koloid, taką mieszaninę koloidalną. Dobrze, czyli emulsję akurat w tym przypadku. Dobrze, teraz tak, jeżeli chodzi o tłuszcze, to skoro one są apolarne, hydrofobowe, no to sprawdźmy, czy one się będą rozpuszczały w benzynie na przykład, tak? I nalejemy sobie, no ja tutaj może naleję, bo nie mamy już wolnego lejka. Dobrze, naleję benzynę i spróbujemy rozpuścić nasz olej. To może Ty wlej olej, a ja dodam benzynę później, dobrze? Wlej olej. Tak. Dobra, dobra. Okej. O, i teraz tak, to jeszcze nam się przyda. I my dodamy teraz benzynę. Może nie zasłaniaj mi tego dołu. Tak, dodamy benzynę. Zobaczymy, czy tutaj też stworzą nam się jakieś dwie warstwy. Pomieszaj to ładnie. Czy po prostu dojdzie do rozmieszania wszystkiego. Zmieszania ze sobą. Zobaczmy. No, może tak bliżej, chodź zobaczmy tutaj, żeby było widać. I co? No, idealny roztwór. W ogóle nie widać żadnych warstw. Czyli tłuszcze bardzo dobrze rozpuszczają się w rozpuszczalnikach apolarnych, do których należy na przykład benzyna. Super. To mamy. No idealny roztwór rzeczywisty. Proszę bardzo. Dobrze. No, a tutaj mamy pianę plus roztwór koloidalny. Ok, to byłaby rozpuszczalność tłuszczy w różnych rozpuszczalnikach. A teraz zrobimy jeszcze jedno doświadczenie, a mianowicie doświadczenie, które pozwala sprawdzić, czy tłuszcz jest nasycony, czy nienasycony, czy nasycony. Tłuszcze nienasycone odbarwiają roztwór manganianu 7 potasu. On jest taki fioletowy. Ja dodatkowo go zakwasiłam, żeby wzmocnić siłę utleniającą tego związku. I też wlejemy sobie, może najpierw też tłuszcz sobie tutaj damy. Dobrze. O, proszę bardzo. Wlejemy nasz olej. Tak.
No dobra, wystarczy, skarbie. Dobra, dobra, dobra. Okej. I teraz dodamy nasz manganian 7 potasu, nasz fioletowy, widać, bo widać, że on jest fioletowy, tak, fioletowy manganian 7 potasu w środowisku kwaśnym. Tak, wlejmy. Może tyle wystarczy, zobaczymy. Na razie układ jest fioletowy, zobaczmy, co się podzieje dalej.
Nadal jest fioletowy taki.
Nadal jest fioletowy, no właśnie, czyli
Tylko że taki bardziej jasny. Taki prawie że różowy.
się lekko się odbarwia, ale jeszcze to nie jest to. Może użyłyśmy za mało oleju, bo olej jest tutaj związkiem, który redukuje nam mangan, tak?
To
To może dodajmy odrobinkę oleju jeszcze. Zobaczmy. Tak. Dobra. Jeszcze troszkę, może jeszcze troszkę. O, już, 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 dobra. Tak. I jeszcze pomieszajmy. Takie, uwaga, tylko żeby nic nie wyskoczyło, dobrze? Nic nie wyskoczyło. O nie, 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 może tak aż bardzo nie. Nie, tylko pomieszajmy w ten sposób. No i widać w sumie, że ten roztwór, tak, że on się stopniowo odbarwia.
jest taki różowy.
Ja myślę, że to jest kwestia czasu i za chwileczkę, tak, no są jeszcze, tak, są, dlatego że część tego tłuszczu po prostu się nie rozpuściła i tworzy, ale nie no, roztwór ewidentnie się odbarwia, prawda?
Są jakieś chyba bąbelki lekkie.
Zobaczymy sobie podobne doświadczenie, tylko z ewidentnie się odbarwia. Jest coraz jaśniejszy. Zobaczymy sobie jeszcze to doświadczenie z tłuszczem zwierzęcym. Ja Cię poproszę o troszeczkę takiego tłuszczu. Tutaj usunę nadmiar tej wody niepotrzebnej, bo już mi się niestety kolby skończyły. Tak. I o, strasznie dużo, no ale dobrze, spróbujmy go tutaj wsadzić. Tak, no musisz niestety paluszkiem, dobrze. Ale to Ci się przyda, bo będziemy tym mieszać teraz, dobra? Ok, mamy tutaj nasz tłuszcz nasycony, smalec, tak? I teraz dodajemy do niego, tylko teraz trzeba ostrożnie mieszać, dobrze? Dodajemy do niego nasz roztwór manganianu 7 potasu. I teraz tak, może tak, Martusiu, spróbuj pomieszać troszkę, spróbuj, zobaczymy, co się będzie działo. Tak.
Okej. No, pokażemy też.
Przykleja się strasznie do łyżki.
No, bardzo się przykleja, się w ogóle nie rozpuszcza, co jest logiczne. Uważaj, nie pochlap się, chociaż jesteś zabezpieczona, ale... Dobra. O, tutaj ja w międzyczasie pokażę, no jest coraz bardziej odbarwiony roztwór, coraz bardziej. Czyli jednak ten tłuszcz, czyli olej roślinny, jest tłuszczem nienasyconym i ulega reakcji z KMnO4. Dobrze, pokaż, co się tam dzieje. Ale namazane. Poczekaj, bo pokażemy bliżej kamerki. Tak, proszę zobaczyć. O, tutaj w ogóle nie ma różnicy. Cały czas ten roztwór manganianu 7 potasu, przepraszam, <clears throat> manganianu 7 potasu, cały czas jest fioletowy. Cały czas. Nic się z nim nie dzieje. Porównajmy sobie tutaj. O, proszę. Czyli w ten sposób rzeczywiście możemy odróżnić tłuszcze nasycone od nienasyconych. Oczywiście jest też prostsze rozwiązanie, bo tłuszcze nienasycone w temperaturze pokojowej są po prostu cieczami. Natomiast tłuszcze nasycone są ciałami stałymi. No, ale to doświadczenie dowodzi obecności podwójnych lub potrójnych wiązań pomiędzy węglami w resztach kwasów tłuszczowych, które stworzyły ten tłuszcz. Tak? Ewidentnie, proszę, jaka jest różnica. Książkowo po prostu. Dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia.